Halo widzowie, przepraszam was, że nie było długo czasu odcinków, ale... Znaczy, były odcinki, ale bez głosu. Na, naprawdę was za to przepraszam. I znowu jestem karnotaurem. No i co, no to biegniemy tam. Po jedzenie. No dobra. Ja na razie zrobię cięcie, bo nic się takiego nie dzieje. I nie musicie patrzeć. Nie musicie chyba patrzeć, jak sobie... Dorosły ceratozaur. Tak troszkę pozdrawiam. Where is that goat? Where is the goat? Niam, niams. Ale smaczne, bardzo smakowite te mini pterodaktyle. O czym ja w ogóle gadam? Co ja mam nie tak z głową? Widzowie. Mm. Dobra, zrobię cięcie, bo jednak nic się zbytnio nie dzieje. Więc widzimy się później. Widzowie, patrzcie, widzicie tam z przodu? Prosto z przodu. Dorosły Utah albo Herrerazaur. Ja sobie na nich popatrzę. Okej. Widać ich. O! Ja też potrzebuję się napić. Niech przejdą. Już nie wiem, czy to dorosłe. Już nie. Pobiegły. Sobie pójdziemy, dojdziemy.
Dobra. Na razie tyle mi starczy. Bo nie mogę też zbyt dużo się napić naraz, bo nie chcę, żeby mnie cokolwiek zauważyło, gdy ja nie będę mógł tego zauważyć. Więc no. Na razie mamy piętn-, na razie mamy piętnaście procent na tym carno i mam nadzieję, że uda się go do stu procent doprowadzić, więc robimy cięcie, bo film, żeby nie trwał czternastu go-, nie no, żeby nie trwał trzech godzin. Dzień to robimy cięcie i widzimy się później. Widzowie, udało mi się upolować pierwszy posiłek, no mianowicie koza. Więc no, najem się trochę kozą. A w sumie zjem ją, zjem ją całą. Gdzie są te małe... Co to jest? Dobra, nie, uciekam. Bo nic nie widzę. Dobra, to te małe ptoki. O Jezus, dobra, nie. Irytu... A nie, to pterodon, to pteranodon. Nic nie widzę, bo mi światło pod ten pada. Dobra, robię cięcie. Później się widzimy. Widzowie, myślałem się, że coś mnie goniło i zacząłem uciekać. No znowu tu jest! A, widzieliście? Taki coś mi śmignęło przed ekran. Oj, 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 jakaś ściana czegoś. Śmiga mi przed ekranem. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jestem. I to jest mój największy wróg, że nic nie widzę. Nic a nic.
Żeby to były utachy. Ja chcę dzień, bo ja nic, nic nie widzę. Kojarzę to miejsce, nie wiem czemu. Dobra, widzowie, robię cięcie, bo póki nic nie widzę. Bo mi tak dziwnie światło pada. Nie wiem teraz kompletnie, gdzie jestem. Tam są niedojedzone resztki. Tam opo. Biegnę. Chociaż bardziej potrzebuję wody. O, co to jest? No, to żem się najadł. Teraz próbuję wyszukać, gdzie jest woda. Naprawdę ja chcę tego. Ja chcę światło. Dobra, na razie robię cięcie, bo nic się już nie dzieje. Więc widzimy się później, jak coś się będzie działo. Czyli najprawdopodobniej kiedy zacznę umierać, więc widzimy się później. Widzowie, jest tu na, coś na tyle silnego, żeby zabić dorosłego Dilo. A są tak naprawdę tylko cztery stworzenia, które mogą zabić dorosłego Dilo. Dorosły Cerato, dorosły Carno, doro... no i jeszcze dorosły te... Nie no, w sumie jest dużo stworzeń. Ale Dilo, jeżeli to był dorosły, wątpię, żeby przez cały okres nie dorosnął. Mm, więc no. A ja mam bardzo złe tutaj, bo nie mogę znaleźć boar, dzika. Where is dzik? Tak o, będzie robił tak. No mów, powiedzcie mi wtedy, okej? Powiedzcie mi, no tak dzik będzie mu ten robił tak. Chociaż wiem, że raz. Uf! O! A propos dorosłego Cerato! Uhu! Co jest? Szarża! Dobra, używam szarży. Ucieknę mu dzięki tej szarży chyba. Jakim cudem ten Cerato tak szybko biegnie? What?
Biegnę. Chyba mu uciekłem. Tak, uciekłem mu. Ło! Powiem wam tyle, przydałby mi się odpoczynek. Bo i myślę, że już na tyle daleko pobiegłem, że na spokojnie sobie mogę tutaj odpocząć, ale problem jest w tym, że bardzo powoli rosnę, a już mam... Jest ósma i jest dalej ciemno. Uh-oh. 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 Co mi tu wrzeszczy? Where is Mu? Dobra, no robię cięcie, bo nic się już nie dzieje. Ale byłem goniony przez tego. Przez dorosłego cerata przeżyłem, więc to jest już wyczyn. Widzowie, dobiegłem do tej bramy, której nieraz szukałem. I uwaga. Przeszedłem teraz w miejsce, gdzie jest najwięcej dinozaurów, gdzie byłem. W centrum nie było tyle dinozaurów. W centrum mapy, tam gdzie jest ta wielka piramida, nie było tylu dinozaurów, widzowie. Naprawdę nie było. Jak tutaj. Bo w tamtą stronę, gdzie właśnie patrzę, jest duże jezioro. I tam wszystko można spotkać. Dejnozuchy, przez to ciężko się napić. Ale da się, ale ciężko. To tak, dejnozuchy, stegozaury, teno, teno też, dilofozaury, pachycelafozaury, omniraptory, trodony i ceratozaury. To są główne stworzenia, jakie można spotkać. I najlepiej, żeby się napić, To na skałkach. Problem... Gdzie ja jestem? Nie, no nie gadaj, że to znowu ta inna brama niż tamta. Tak, to chyba tam, to, to, to chyba ta inna brama. Czemu tu jest takie... Co jest? Czemu tu jest wyłamane? Tak dziwnie, coś na... Ja wiem, co to będzie można... Ja wiem, jaki dinozaur będzie mógł tak wyłamywać. I dlaczego jest dziewiąta trzydzieści i dalej jest ciemno? Dobra, widzowie, robię cięcie, bo ja nie mam siły do tego. Widzowie, słyszałem utacha. Tak patrząc sobie tutaj, zerkam, zerknąłem tu i wiem mniej więcej, gdzie jestem. I to jest właśnie problem. Bo tak naprawdę to nigdy tutaj nie byłem. Jestem na jednym z obrzeżów mapy, gdzie nic praktycznie nie ma. Idę się wody napić. Uuu. Woda, woda morska będzie pyszna. Jeżeli okaże się, że będę miał jakieś zakażenie od wody morskiej czy coś, jeżeli się pozigam, to będzie problem, bo wiem, że... Nie, no chyba nie. Nie wiem, jak to działa, ale powinno być można. Nagle dinozaur tutaj jest, nie? Ja bym normalnie... Aaaa, bo jako mały dinozaur można by było tutaj przyjść. Jako mały. Bo jako dorosły to bardzo szybko się wodę traci. W sumie jako mały też. Czemu mi to nie daje wody? To mi odbiera wodę. Aha. To chyba tyle z życia tego carno. Widzowie. No powiedzmy sobie szczerze, dosyć sporo ten carno przeżył. Chciałbym go do końca doprowadzić. Ale napiłem się wody słonej. Zapomniałem, że dinozaury nie piły wody słonej. Ale... Ale kakę zrobiłem teraz. Kaka!
Mm. I co ja mam się teraz napić? No, a jak mi się chce pić? Co ja mam się napić? Mi się chce pić, a ja nie mam co pić. Ja cały czas słyszę dźwięk wody. I nagle zaraz wpadam do kałuży. I te osiem dinozuchów akurat w tym miejscu. Dosłownie... Mm, mm. No cóż, chyba naprawdę to będzie koniec tego dino. Mm, mm, mm. Mm, właśnie to jest problem, że nic nie widzę. Przez to, że mam tak, poło- tak nakłada się światło na ten komputer, że od komputera odbija się światło i nic nie widzę. Dobra, nie wiem. Chowam się w krzakach. Fajne. Szymon fa... Znaczy, yy, no tak, tak, tak. Wiecie, i tak była pierwsza w sumie moja nazwa. To tamto to była tylko moje imię, ale... Wiecie, ile jest Szymonów na świecie? To to naprawdę nie znajdziecie akurat tego jednego. Panie, no, panie Srebrna Legendo, myśl. O nie. Co ja robię? Dawaj, Włodzisz tu. Włodzimierz. O, dobra, wlazłem. I położę się w tych krzaczorach. I to będzie koniec odcinka, więc... To był kolejny odcinek z Carnotaurem i najprawdopodobniej ostatni, bo patrzycie na ilość wody, to chyba ostatni, więc na razie, cześć i pa!